Cześć, z tej strony Starman, jesteśmy tu razem z Leą.
Cześć!
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam nową grę, którą stworzyliśmy o nazwie Wagoniki. Zbudowaliśmy zawiłą planszę z torów. Mamy tu jakieś mosty, tunele i pełno rozdroży z dźwigniami. Jeden gracz jest goniącym i startuje w wagoniku z tego miejsca, przy tych ciemnych płotkach. Drugi gracz jako uciekający startuje przy tych jasnych tam dalej. I zadaniem tego goniącego jest w jak najkrótszym czasie złapać przeciwnika. I ten przeciwnik, czyli uciekający, otrzyma tyle punktów, ile czasu minęło od startu gry. Jest to gra niesymetryczna, więc po parzystej liczbie rund zliczamy po prostu punkty. Zasady są bardzo proste i jeszcze ważnym elementem jest to, że nie można się cofać. Można się zatrzymywać, jechać z dowolną prędkością, ale nie można się cofać. To jest bardzo ważna reguła. No to jest taka typowo gra logiczna. Trzeba patrzeć, gdzie jest przeciwnik, w odpowiednim momencie dźwignię zmienić. No jest to dość ciekawe. Chcesz, Lea, najpierw gonić czy uciekać?
Gonić.
Dobra, to ty tu pozostajesz, ja idę na swoje miejsce. A no tak, my na kreatywie jesteśmy.
Mm.
Chciałem podskakiwać i wzniosłem się w górę. Dobra. Cyk, right.
Jestem gotowa.
Uwaga, zaczynam za trzy, dwa, jeden. Okej. No i teraz ja chcę jak najdłużej pozostać niezłapanym. Takie są moje intencje. O ja, tu Lea już śmiga i to śmiga tak fest, bo ona na tych power railach tutaj szybko poleciała. Dobra. Nie wiem, czy to nie był mój błąd przypadkiem. Dobra. Cały czas muszę kontrolować kątem oka, gdzie jest Lea. No i właśnie chyba się w nią wpakuję, ale zobaczymy, jak to pójdzie. A, jest! Jej, ale miałem szczęście, że ta dźwignia była w ten sposób ustawiona. Dobra.
O nie, uciekłeś mi trochę.
Jej, ja, ja trochę jestem jeszcze nieogarnięty, ale... Dobra. Okej.
Gonię cię, Starman.
Okay. Gdzie? O nie, ty tam jesteś. Dobra, to my tu pojedziemy.
Tu?
O ja, co ja zrobiłem? To już po mnie.
Cześć, Starman.
No to po mnie, to już przegrałem. Trz.
Co?
Ale było, było, chyba było, bo ja się tak.
Tak było? Okej.
Znaczy, taki idealny kontakt może nawet nie jest wymagany. Chodzi o to, żeby było na tyle blisko, żeby nie było tam żadnej przerwy.
Okej.
pięćdziesiąt dwie sekundy. No tak, miałem nadzieję, że trochę dłużej się utrzymam.
Czyli teraz ja uciekam.
Mhm.
Okej.
Right.
Okay.
Dobra, powiedz kiedy...
Gotowa?
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Okej.
O nie, zagapiłem się z dźwignią. Dobra, jadę tu sobie.
Ajajaj. Ja zbyt późno decyduję się na te dźwignie, wiesz, Lea.
Hmm.
Zbyt późno. Cyk. Gdzie ty? A tam jesteś. Okej. Jak to by ciebie dorwać? Tu sobie pojadę. A jej, a tu jest taki zygzak, bo ja tam chciałem jechać, do ciebie bardziej.
O, o.
O tak, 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 tak. Łe, ale ty tam pojechałaś. Dobra, to tu nie będę cię gonił. No tak, bo nasze maksymalne prędkości są równe, więc jadąc za tobą to nie mam szans żadnych na, na złapanie ciebie.
O nie!
Jest! pięćdziesiąt dwa! Nie wierzę.
Co?
pięćdziesiąt dwa.
Czyli...
Nie spojrzałem wtedy na setne, nie zapisałem i już nie pamiętam. Ale pięćdziesiąt, no co do sekundy mamy takie same wyniki. Gramy dalej, żeby rozstrzygnąć.
Okej.
Okej, i gdzie?
Tego się nie spodziewałam.
Mhm.
Okej. Ale teraz ty uciekasz.
A, no tak.
<laughs>
O ja. Ale powoli zaczynam lepiej czuć tą mapkę, nie?
Ja też.
Tak na, na początku to dużo gorzej szło, bo wcześniej też trochę graliśmy, ale niewiele. Dobra, zrobię jeszcze dzień, znaczy nie dzień, tylko clear, weather clear.
Okej, jestem gotowa.
Trzy, dwa, jeden.
Jadę po ciebie.
Ej, teraz będę tak bardziej mądrze to wszystko robił. Czyli będę czekał, o najlepiej czekać przed rozdrożem.
No niestety tak.
O nie, ja nie chciałem, o tu poczekam, bo tu się zatrzymam. A nie, ej, ej. Ja właśnie nie wiem, jak, jak się zatrzymać mam.
Albo bardzo długo jechać przez zwykłe tory, albo po prostu e, na jak e, jest górka, a są zwykłe tory, to też się inaczej nie.
Mhm. Mhm, a, to, to inaczej się nie da. Ojej, już szkoda, bo...
Nie da się niestety tak w miejscu, tak od razu, to niestety nie.
Ej, ty się lepiej znasz na Minecrafcie niż ja i to znacznie. O, ale powoli, dobra, powoli moja prędkość... O, i zatrzymałem się, perfekto. I teraz kontroluję sytuację, tylko wola, wolałem się zatrzymać tam. No właśnie, bo ty mnie chyba tu zaraz dorwiesz. Czemu to nie jedzie? Czemu to nie jedzie? No nie, no. No właśnie. Właśnie miałem problem z tym, żeby zatrzymać się w miejscu, w którym chciałem. Idealnie by było, jakbym się zatrzymał tutaj. O, cyk.
O tak.
To wtedy jakbym zobaczył, że ty skręcasz, pach, od razu dźwignia i lecę, lecę. Power rail.
Y, tak, na rozdrożach też y, się łatwiej y, zatrzymać.
Tak?
Tak.
Dobra. Minuta trzy.
Okej.
Minuta trzy, czyli teraz ja będę gonił.
A ja uciekam.
I muszę cię złapać szybciej niż w minutę i trzy sekundy. Bo inaczej z-, przejmiesz prowadzenie. Niestety.
Okej. Jestem gotowa, Starman.
Okej. Dobra. Trzy. Okej, zresetuję zegarek. Trzy, dwa, jeden.
Okej.
O tak, to był dobry wybór. Tu i power drillem. Do góry, do góry, do góry.
Okay. Dźwignia?
O nie, nie chciałem tu jechać.
Hamuję.
Co ja zrobiłem? Jest!
Nie!
siedemnaście sekund. O ja!
Nie zauważyłam cię w ogóle! O nie!
siedemnaście sekund. Ej, ale jeżeli gracze są niedoświadczeni, to też trochę rolę gra szczęście.
Jak?
Bo my robimy błędy, jedziemy nie zawsze tam, gdzie chcemy i czasami z przypadku okazuje się, bo ja nie do końca tak to zaplanowałem.
Ja usłyszałam, że ty niby jedziesz gdzieś na górkę, do góry jedziesz, to wiedziałam, że gdzieś wjeżdżasz na most.
Aha.
Ja też wjeżdżałam na most i bałam się, że właśnie na ten sam.
Ojeju.
O nie.
siedemnaście sekund, wtedy była minuta trzy. No to różnica trochę ogromna, ale ja to zapiszę, bo zapomnę sobie.
Niestety.
Zapiszę sobie, że minutę trzy.
Zapisz, zapisz.
O, wtedy była, a teraz było siedemnaście sekund, to miałem ja.
<laughs>
Dobra. O, tu coś, bateria słaba, dobra. Ale jeszcze nam starczy. Czyli teraz ja będę uciekał. To już jest, będzie ostatnia runda decydująca.
Okej.
Okej.
Nie, bo chyba... Nie, bo to ja zaczynałam gonić.
No tak, to jest ostatnia para gier, czyli ostatnia runda, czyli teraz ja i ty potem.
Tak. Okej. Mhm, tak.
Trzy, dwa, jeden. Dobra.
Okej.
Ej no, jeju, ale miałem szczęście, jakbyś ty tu wjechała.
Nie. Ajdź.
Ja teraz się boję, że ty jesteś... O kurczę, nie chciałem tu. Bardzo tu nie chciałem jechać. Ale tak bardzo, bardzo. Ej, w... Ej co? Jeju, a jak to się stało w ogóle?
Gonię cię, Starman! Gonię cię.
Ej, ale to jest straszne, ale na szczęście jak będziesz cały czas jechać za mną, to nie powinnaś mnie dorwać, nie?
Wiem, dlatego zmieniłam kierunek.
Dobra. To ja lecę tu.
Okej. Jadę sobie.
Ej, gdzie ty jesteś w ogóle? Dobra, tam.
Ja tak.
Jest, zatrzymałem się, ideolo.
Kurczę, muszę cię teraz dogonić. Gdzie ty jesteś?
Mhm. Ej, widzę cię tam.
Ty tam jesteś, to. Powolę się do ciebie ślimaczę. Powoli jadę, ale jadę.
Ej, serio, ale te wagoniki są takie wolne.
Mm.
Jeju, ale speed up.
Hmm.
Ej, wyszłaś z wagoniku. To ja zatrzymam zegarek, dobra?
Ojej, sorry. Spoko, już ruszę.
Start, okej. Dobra, ja też ruszam.
Właśnie widzę.
O ja, już jest...
Widzę, że teraz, Starman, masz dobrą taktykę.
Bardzo. Zatrzymuję się po prostu przed tymi. Ale wiem, że ty jesteś za mną, nie? A nie, nie jesteś za mną. A to pojadę sobie tu.
Kurczę, zapomniałam, że to znowu jest ten taki ślimaczek, ten taki zawijasek. Nie lubię tego zawijaska.
<laughs> Cześć. Ja, ja lubię, jak ty jesteś blisko, bo wtedy właśnie tak paradoksalnie trudniej ci jest mnie złapać, nie?
Chodź tu. Chodź tu. No chodź.
Bo jesteś niby tak blisko mnie, a tak daleko.
O, jaki piękny zachód słońca.
O.
Jak romantycznie. <laughs> Kurczę, czemu pojechałam za tobą?
Gdzie ty jesteś? Jak... A, za mną. Dobra, dzięki bardzo, dzięki. Nie mu...
Gdzie?
Już nie, nie muszę oglądać nawet. Jest.
Jedźmy tędy, żeby... Okej. No nie no. Starman, ty lecisz po rekord.
Dwie minuty trzydzieści.
Co?
Ej, co się stało? Ej, tro...
Cześć!
Ej, mało... Tro...
Już cię dotknęłam.
Było. Znaczy w ogóle gra się powinna w tym momencie skończyć, bo ja przypadkiem, niechcący, cofnąłem się.
Serio?
Tak, ale to przypadkiem, bo chciałem się obejrzeć za siebie i tak się zrobiło.
Nie, dobra.
Więc i tak w tym momencie jakby moja przegrana nadeszła. Rekord dwie trzydzieści pięć.
O matko. Nie przebiję się raczej, oj nie, nie, nie.
Dobra. To teraz już ostatnia gra. Zrobię dzień. Times a day. Dobra. Chociaż właściwie ja tak lubię przy zachodzie słońca, albo przy wschodzie równie, więc zrobię times at sunrise.
No ja też.
Wschód będzie.
Okej.
Dobra.
Jestem gotowa.
Zapiszę tylko wynik. To było, wtedy było siedemnaście sekund. Teraz było dwie minuty trzydzieści pięć. O tutaj. dwie minuty trzydzieści pięć.
Dobra.
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Okej.
Jest. Już mniej więcej czuję, jak należy się zatrzymać.
Stój, stój, ale...
Przy skrzyżowaniu trzeba się tak trochę obrócić.
Ale wiesz, że teraz ty jakby mnie gonisz?
A ja wiem.
Wiesz?
Patrzę, gdzie jesteś i sobie to tak wyobrażam.
Ja sobie tutaj będę stać, dopóki się nie ruszysz.
Jak tam, jak tam dojechać.
Mhm. O, o, już.
O nie! Jeju, power raile są kuszące, ale mają wadę.
Je.
Jak się przez nie jedzie, to trudno trafić w dźwignię, bo ta, takie się ma taką prędkość.
Dobra, ale teraz nie popełnię tego samego błędu. <laughs> Zrobiłem pętlę.
O, o, szybko, szybko, szybko. Tu muszę jechać.
Kurczę, znowu nie trafiłem. Starman, co ty robisz?
<laughs> Co ty robisz?
Ja nie mogę.
Okej.
I znowu jest ta sama sytuacja. Co to ma być?
<laughs> Starman.
Ale dobra, ale ty pojechałaś tam. To ja sobie zrobię tak i ziup.
Ziup. Dobra. Okej.
Jak tam doje? A, dobra, bo to jest tak zrobione.
Okej, widzę gdzie. No cześć, Starman. Okej, to startujemy. O, o, szybciej.
Czy to tu? Jest!
Nie.
Idealnie!
Ile czas? Jaki czas?
Minuta dwadzieścia pięć.
No, też w miarę dobrze, jak na mnie.
Dobrze. Dziękujemy wam, drodzy widzowie, za oglądanie. Yy, tą rozgrywkę ja zwyciężyłem. Na pewno zagramy jeszcze raz, to może Lej się uda. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!